Jeżeli mówimy o tej duchowości, no to trudno mi sobie wyobrazić, że ona znika, bo to jest jakby inna istota. Natomiast jeżeli mówimy o tej istocie naturalnej, która by utraciła kontakt z tą duchową, czyli w tym sensie znikają te wszystkie elementy, pozostają te zewnętrzne, no to myślę, że to mogłoby być tak jak życie zwierzęcia, które chce się, ma potrzebę odżywiania, spania, może w przypadku człowieka jakiejś kultury, zainteresowania, którymi można żyć z dnia na dzień i to tak przebiega z dnia na dzień. Jeżeli nie ma tego odniesienia duchowego i wtedy nie ma tego poczucia, że to jest bez sensu, no to samo w sobie to jakiś tam sens znajduje w tych zdarzeniach. Natomiast no to wtedy nie ma problemu. Problem utraty wiary, myślę, że to jest problem dla kogoś, kto się nie odłączył od wewnętrznej istoty, tylko zdyskredytował swoje myślenie na temat jej formy, jeśli można mówić o formie, czy, czy właśnie sposobie praktykowania, czy, czy rodzaj wierzenia. I wtedy to może być moment jakiegoś, jakiejś depresji, czy w ogóle wejścia nawet na ścieżkę ateizmu. Natomiast jeżeli naprawdę by nie było połączenia z tą duchową istotą, to dalej nie widzę problemu. To rzeczy powstają i znikają.